Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, a dzisiaj sobie gramy w Wormsy HWDP i ze mną jest Plaga i Admiros.
WDP. Yo, yo, elo.
Dokładnie, siema.
A, z tej strony Kapitan Bladii. Tak, dzisiaj gramy sobie w Wormsy HWDP. No i zobaczymy, jak tym dzisiaj sobie gramy na mapie Wieś i zagramy sobie na oczywiście super ustawieniach bladeuszowskich i zaczynamy.
Wieś.
To nie polecam.
A co to są za super ustawienia?
Ja mam 4 robale.
No, że tam więcej broni i takich pierdoły.
Daj mu więcej robaków.
Daj mi więcej robaków.
Przecież masz 6.
Mam 4.
A, to się źle wyświetla, o już jest 6.
Nie, masz 6.
Jest 4.
Dawaj, dawaj, Reedy, masz 6, nie gadaj głupot.
Dobra, już jest 6. Okej.
No i zaczęło
Dobrze.
Mówisz, że jakieś pozmieniałeś już ustawienia?
się.
On tak pozmieniał ustawienia pod siebie, co nie, żeby mu się dobrze grało.
Nieprawda, nie pod siebie.
<laughs> Nie
Po
To
wiem.
prostu.
standard, nie?
No. Taki standard, ale prawie go rozwaliłem.
Po prostu to jest.
Trzeba było na normalnie grać.
Nie no, później coś tam można pozmieniać, co nie? No, teraz przynajmniej się odróżniam od Bladeuszy.
Tak? A, bo ty jesteś wikingi teraz. Ja mam wilków.
No.
A zaczyna teraz Sowa Puchacz zaczyna teraz.
Wikingowe sowy.
Puchacz.
Uuu, i od razu ma, patrz, snajperkę.
O.
No i ma mecha też. Aha.
O!
Wow.
Co to jest? O
Wow.
To jest.
kurde, dobre.
A możesz w lewo strzelać?
Ale...
Nie.
Nie. Chyba wezmę sobie mecha.
Ej, czołg, mech i wszystko dostał, nie?
Ja wezmę sobie mecha.
Patrz jaki farciarz.
Nie!
<laughs>
Dobra, ale i tak chciałem skoczyć, a wcisnąłem spację. To się nie skacze spacją.
No, przywaliłeś mi troszkę.
No troszeczkę.
No.
200 życia mamy, to będzie długi mecz.
No tak, a co ty myślałeś?
No tak.
Kurde.
No.
Tamten trwał, też mieliśmy po 200 i po 8 robali, to trwał pół godzinki prawie.
Nie, no 25 minut trwał.
Ło, ho, ho. To nieźle będzie.
No a co ty myślałeś? Ja zawsze robię niezłe te. Dobra, nie będziemy wchodzić w snajperkę.
Dobra, i też ma snajperkę. Wejdź.
Dobra, czas na najwyższy, czas najwyższy to załatwić.
Okej. Ten Bladii wymyśli. A, to są dwa nasze robaki.
Wow.
No nie, mała sówko.
Tylko... Nie, no co to jest Bladii?
Biedna mała sówka.
Czemu mi to robisz?
Bladii zabija małe sówki.
O nie.
Zabił małą sówkę.
O nie.
<laughs> Nic się nie stało.
Ej, halo.
Tyle to ja sam mogę. No.
No.
Jestem w czołgu, więc jestem nie do ruszenia.
Na pewno.
<laughs>
Nie podoba mi się to.
<laughs> O, generał Plaga.
Dobra, czas na Generał Plaga.
No to chyba do czołgu wejdziesz, prawda?
Chyba tak.
Nie masz wyjścia.
Generał Plaga.
Brrm.
No, zobaczymy, co Generał Plaga wymyśli.
Nocna sowa? <laughs>
Nie, tylko nie no są...
Wladimir?
Tak, tak.
<laughs>
Wladimira? O nie, tylko nie Wladimir!
Władimira Putina. Zabij go.
Serio? O, teraz strzelił kilka razy, patrz.
Jeszcze raz.
Nie no, spoko.
No to amunicja pewnie się ładuje jakoś tam.
No właśnie, pewnie musisz tam mieć kilka robali w środku.
No. <laughs>
No, <laughs> kilka robali.
No.
Na pewno.
Pewnie o to chodzi właśnie.
Tam, tam.
Dobra.
O.
O właśnie, apteczki dają 100 życia.
Wow, to sporo.
No, właśnie. To jest właśnie wow.
Bardzo pokombinowałeś w tych ustawieniach, widzę.
No tak, no bo mu nie mogło być nudno, co nie?
Siedział pół godziny.
Leć, moja owieczko!
O nie, to jest latająca owca, tylko nie ona!
No nie, a tam jest kapitan Bladii.
Tum, tum, tum. Tum, tum, tum.
Latająca owca, o nie, on chce
Oj.
Tum, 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 tum.
zniszczyć nas!
Tu.
To ma 280 życia?
Je! No złapał apteczkę, Bladii.
To.
No.
Tak już jestem!
O stary.
Jestem apteczkowym królem!
<laughs>
Coś czuję, że ten mecz się będzie ciągnął i ciągnął.
Nie, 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 nie będzie się ciągnął.
No tak, jeszcze apteczki spadają co chwilę, to wiesz.
Nie.
No.
Na pewno nie będzie.
Nie będzie się ciągnął, możesz mi zaufać. Ja jestem taktykiem, jeśli o takie rzeczy
Son.
Mhm.
chodzi.
Wiem, wiem. Ja tam widzę, że działko ładnie się ustawiło na dole.
Dobra, co my tu możemy zrobić?
Bladii coś tworzy. Nie podoba mi się to.
Nie podoba mi ci się to?
Co my mamy za bronię w ogóle?
Wszystkie chyba.
Bateria do telefonu?
Już ci mówię, co robi bateria. Jak rzucisz to pod kogoś, to razi pobliskie wormy. Taki prąd
Aha.
To i te sprzęt razi, co nie?
przechodzi, no.
Witaj, Plagusie.
Siema, yo, co tam, wariat?
Przybyłem do ciebie w prostym celu. Chociaż nie, to chyba nic nie da mi.
Chciałeś sobie helikopter pożyczyć? Proszę bardzo, nie ma problemu.
No dobra, w sumie, czemu nie?
<laughs>
Weź sobie.
Tru, tu, tu, pyr, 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 pyr.
Zaparkowałem go.
<laughs> To jest super.
Uuu.
No i gdzie polecisz? Nie uciekniesz z tej wyspy.
Oho, jakaś sowa tutaj się czai na ciebie.
Nie zdążę chyba zrobić tego, co chciałem. O kurde, no dobra, trudno. Spróbujemy.
Nie. 4, 3, 2, 1.
O kurde, jak to się ciężko lata.
No.
<laughs> No nie.
Padnij do wody!
Wow! Trochę sobie czołgu strzelałeś. Ja tylko trochę.
Bo to się ciężko lata, kurde.
No.
No tam na pewno nie polecisz. <laughs>
Ale beznadzieja.
O,
Ten helikopter...
Dobre zagranie.
no nieźle.
Nie, ten helikopterek jest beznadziejny. Nie będziemy nim strzelać. O nie, apteczka!
Jej. Uuu, snajper.
Teraz plaga.
Siema snajper, co tam wariat? Na, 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 na. Czołgi są spoko bardzo.
No, bardzo. Aż za bardzo.
Bardzo spoko są.
O nie!
Ciekawe ile strzeli. On jest zniszczony, strzeli pewnie raz. Ej, co jest?
Nie, strzeli normalnie.
Strzelił tyle, ile trzeba było. Tylko coś się stało, nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
Bardzo mało życia im zadał.
<laughs> No trochę tak.
Nic dobrego.
Słaby ten czołg.
Mógł być lepszy.
O!
Uuu, co to robi w końcu?
Biorę to.
Jeździliście tym?
Biorę to. Nie jeszcze.
To jest super wóz.
No.
Patrz, to jest super wóz dla mnie!
A on po ścianach chyba jeździ, wiesz?
Haha!
No, chyba tak.
Wow, jak tu zasuwa, jaką ma rakietę z tyłu.
Co robi? Ej, no co? Co to jest?
A sobie jeździ po prostu.
Chyba nie umiesz tym jeździć po prostu.
Nie wiem, to sobie po prostu jeździ. Ale głupie.
Aha. To trochę tak se.
Ha, myślałem, że to coś fajnego.
Tak sobie po prostu jeździ.
Osobiście jestem fanem czołgów.
Jednak to nie jest nic fajnego.
No, apteczunia.
O nie.
Dobra, zobaczymy, co zrobi Admiros.
Witam! Witam panowie.
Siema, ją, co tam wariat?
Yo, yo, myślisz, że to nam zrobi krzywdę?
Macie prezent.
Mylisz się. To nawet nas nie zaboli.
Ma 200 życia.
Ty.
Ha, nie czuję bólu.
Nie.
O, siema, siema.
Patrzcie, jak ten czołg stoi. Taki dobry z tego czołg.
No.
Co nie? Na krawędzi.
No.
Na krawędzi czołg.
Życie na krawędzi.
Czołg na krawędzi, to jest super broń.
Dobra, co by tu zrobić? Kto teraz?
Mrówczek.
Mruczkę wchodzi?
Tu, tu.
Ja nie wiem, jak się to czyta. Mrówczek.
Mruczwek.
Czek.
Mruczwek.
O. To ciekawe.
Wujkowy mruczek.
Będziesz jechał samochodem?
Mam plan, który was zniszczy.
Wow. Groźny plan, który zniszczy wszystkich?
Snajperka?
Nie to, kurde. Jak to wyciągnąć?
Spacja.
A co chcesz?
Klikasz sobie.
Uf.
Patrz ile... No. No.
Patrzcie i uczcie się. Jak się załatwia takie nie do końca sprawy. Załatwia się je w ten sposób.
Wow. A co to za nalot jest?
O!
Aha. Aha, spoko, mamy osioła w gratisie, mówisz?
Motherfucker, zniszczenie.
Super, ja nic nie oberwałem prawie, popatrz.
Co mówisz?
Betonowy osioł. No jest.
Patrz, oni w kosmos polecieli.
Puf. Okej.
Oj, chyba Karate Plaga chyba nie przeżyje.
O,
Okej.
400... No nie przesadzajmy.
471 obrażeń.
Fajne bronie mamy. <laughs> Nie. Spoko.
A mówili, że runda będzie długo trwać. Chyba nie do końca.
Nie wiedziałem, że dokoksiłeś tak nas.
<laughs>
Kto
No.
O kurde.
by się spodziewał?
Wiesz, on nas rozpieszcza takimi osiołkami.
No właśnie, rozpieszczam was.
No, bardzo. <laughs>
No i co teraz zrobisz, hejterze, Plago?
Hejter cię zhejtuje cię zaraz.
Odleci.
Siema wariat, co tam?
I leci w kosmos, obstawiam. Tak jak myślałem.
Woohoo! Siła, kurde.
Kurde, no poleciał w kosmos.
Ej.
Jeszcze się zemszczę.
Zobaczymy. Zobaczymy. O, Admiros pierwsze miejsce osiągnął.
<laughs> No.
Ładnie. My się tu zabijamy między sobą, a on tam sobie siedzi.
Nie no, ja też strzelam raz do was, raz do tego, raz do tego.
Ja wiem, ja wiem. Tu, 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 tu.
A, tu jestem.
Hmm?
Dobra, zobaczymy, co zrobi. Kto teraz się rusza?
To Admiros.
O nie, Admiros zrobił to taktycznie.
Ło, i zbierze tyle paczek.
O nie, tylko nie te wszystkie paczki.
Prezenty! Uhu.
Uhu.
No, potem będziesz żałować, że wziąłeś te wszystkie paczki.
O!
<laughs> Na pewno.
Halo, halo.
Patrz, jak się schował łobuz.
Nie! Wolę tutaj.
Znowu osioł idzie w ruch? Poważnie?
O nie.
Yeah!
Ło, dwóch naraz. To była dobra decyzja.
No to koniec.
Polecam tego Allegrowicza.
Je! Je!
Jaki wpierdziel dostali, masakra.
Je! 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 Więcej mocy, ośle!
Dobra, chyba ci już są martwi.
Wywieram ciebie!
Wow.
Coś mi się wydaje, ci już są
Wybacz,
Już też tak czuję, że
martwi.
Mruczwek, wybacz.
Ci już są chyba...
mogą tego nie przeżyć chyba.
Chyba tego nie przeżyją.
Może przeżyją, bo miałem helikopterek przecież.
Wow.
O.
Co to? Czemu to wybuchło?
Nie wiem.
<laughs> No cóż, może było za blisko.
Wow!
Tak?
Wow!
Może nic mu im nie jest.
Pierdziele. Daj spokój.
O, i to mi się podoba.
Ten jeszcze oberwał. Co?
Ten na górze jeszcze oberwał. 8 aż.
Jaką to ma siłę? Przecież to można zanihilować wszystko.
Ja cię kręcę. Ale mnie zniszczyliście.
Okej, teraz ruch plagi. I co będzie teraz? Osioł.
Oczywiście, że tak. Zniszczę was.
No.
No nie, tylko nie
Tak myślałem.
<laughs>
to. Zniszczył nas.
No ładnie. No ładnie.
Dobra.
Brat Admirosa.
Tacy jesteście, tacy z was śmieszki jesteście?
<laughs> Brat Admiros.
<laughs> O
No to
Bracie!
nie.
patrz na to. I
O
Co to jest?
uczcie się.
nie! Bladii, proszę cię, nie!
Co to jest?
Czas na zagładę!
Co?
<laughs>
Jak myślisz, co to robi Plaga?
To jest laser pewnie jakiś supermocny. Dwie osoby?
Co by tu kogo by tu zniszczyć?
Cztery osoby?
Kogo by tu zniszczyć?
Patrz, ile tu masz Admirosków. Tylko
To jest...
No
O nie!
z drugiej strony.
widzę właśnie.
Jaka to jest dezintegracja wszystkiego.
Z drugiej strony byś musiał. Nie da się obrócić tego na tabie?
Dobra, tutaj zrobimy siekę. Motherfucker!
Co to zrobi tak właściwie?
No to zobacz.
Aha, takie coś. Ale tam nic mi się... O, przeżyłem.
<laughs>
<laughs>
Hehe, przeżyłem.
O nie!
No problemo, dżentelmeno.
Czołgowi nic nie stało w sumie, no ale było blisko.
No. Nic się nie stało. Robaczki, nic się nie stało.
Jest broń masowego rażenia.
O.
Podoba mi się to.
Na, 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 na. Muszę bliżej jednak wziął kamerkę. A tam jest mina, właśnie. To jest jakiś problem.
Ja tutaj widzę pewną broń, która powinna być zakazana. Ja ją pamiętam z Worms Armageddon.
Która to jest broń?
Nic się nie stało. Każdy może osła użyć, co?
Nie!
Je.
Dobrze
Może przeżyje, a
O!
wykorzystany osioł.
może nie.
O! Może przeżyje, może przeżyje.
Ty.
Nocna sowa. Użyj mocy.
Wydaje mi się, że chyba nie do końca, wiesz?
Nie!
Oj nie.
Wow, jeszcze Wladimir tam oberwał. Jeszcze się spoli.
Kurde, no i już... No nieładnie muszę
Niedobrze.
No, jest siła, jest moc, nie?
przyznać. No nieładnie. No nieładnie muszę przyznać.
Pomyślmy.
Bardzo mi się to nie podoba.
Dobra, mam pewien pomysł.
O, karabin też się zepsuł. I puchacz wybuchnie? Ty przeżył? Nie, nie przeżył Wladimir.
Nie, nie przeżył. Wszystkich tu zabiliście.
Ej, a puchacz?
Znaczy... Puchacz?
Puchacz przeżył. Puchacz
Puchacz przeżył.
Puchaczu!
przeżył.
Nie wybuchniesz?
No nie, nie wybuchł.
Puchaczu.
O.
O!
Ja cię kręcę.
Puchacz na luzie.
O!
Apteczka!
Jest rozpierdziel, dajże spokój.
Jaka... No i co, mówisz, że niby myślisz, że tak długo runda będzie trwać?
Się nie spodziewałem.
Rozpierdziel?
Coś czuję, że ona się szybko skończy.
No. Hardkorowo.
Hmm.
Nie!
Co zrobiłeś?
Dwa razy spacja.
O, zużył. Co ty robisz?
Haha.
Co ty robisz, robalu? Chcesz mnie odwiedzić w moim domku? Witam, cześć. Nie, nie chcesz.
Ło.
Brata Admirosa?
To się śpieszyć. Szybko.
Gotta move out. Uuu. Sypał miejscowa trochę.
Szybko. Szybko, co się dzieje z tym ninją?
Nie zdążysz, Admirosie, nie próbuj!
Zgubił skilla.
I tak nie dasz rady.
O nie.
No nie wierzę.
Pa, co zrobił. Jaki trik.
Motherfucker! Żegnaj!
Wow.
Mój ostatni robak.
Ło.
To zrobił. Serio? To był ostatni?
Nie był ostatni.
No dobra, przedostatni.
Jeszcze Bladii został!
Jeszcze Bladii został.
Ej.
Ło. Jaki to był stres, jaki to był fart.
No ładnie. No ładnie.
No niewiele brakowało.
Powiem wam, że jest nieźle.
No, zdenerwowaliście mnie.
Ciekawowo.
No to żegnajcie wszyscy.
<laughs>
Wiem, czego Bladii użyje teraz.
Serio? Mamy coś takiego?
Ale to jeszcze nie możemy chyba tego użyć.
Zaczynam się martwić.
Boże, nie.
<laughs> Jak mówisz, że są takie jakieś super, żegnajcie wszyscy?
No.
Niedobrze.
O, stworzę sobie osiołka. W sumie. Czemu nie?
Co, bo kogo by tu zniszczyć tym razem? Tak się wszędzie, gdzie uderzę, to jest zniszczenie.
No tak, bo jesteś ostatnim swoim robakiem, więc w sumie ci wszystko jedno.
No właśnie.
<laughs>
Dobra, no niech będzie tutaj.
Znowu osioł? Ile tych osiołów jest?
Wow, a to już jest inny osioł. To jest zdenerwowany osioł.
Właśnie widzę.
To jest zdenerwowany osioł, właśnie.
No, zobacz, jaki jest zdenerwowany.
Bardziej hardkorowy osioł?
Nazywajmy rzeczy po...
Jak możesz sobie tworzyć hardkorowsze rzeczy.
No.
A, okej. Nieźle. No nie, zabił mi robaczka.
Czego ty się spodziewałeś? Musiałem to zrobić, wynikało to z logicznego liczenia. I tak macie przewagę nade mną.
Logicznego liczenia.
Logiczne liczenie?
Macie 2 na 2. A ja mam 1 na 4.
No ale Plaga ma 3 robaczki.
Gdzie ma 3? A faktycznie ma 3.
3 ma. On ma 3.
No niewiarygodne, Plago. Tak się nie robi.
Mogłeś go nie uświadamiać.
A.
<laughs> Plago, tak się nie robi.
<laughs>
Gdzie ja się schowam, kurde?
<laughs>
No dobra.
Patrz.
O, jeszcze se to wezmę. Siema, wariat, co tam? Co tam, ziomek, porabiasz ciekawego?
Czemu? No nic, chcesz zniszczyć mojego ostatniego robaka?
Nie, ja po prostu chcę być obok ciebie.
Aha, okej.
Co to jest Armagedon?
Coś
<laughs>
Nie używaj tego. Nie
na pewno
Aha.
używaj tego.
groźnego.
Nie używaj tego.
Tak, żebyś kumplu do mnie nie podchodził. Na pewno
<laughs>
<laughs> Lol.
będziesz chciał.
Działko, gdzie to jest działko? Ja nie widzę.
Przebiegłe zachowanie, Plagusie.
A jest działko strażnicze, super.
Dobra opcja.
No, dobra opcja, muszę przyznać.
Podoba mi się to działko.
A teraz
No w końcu.
O! Siema, mechu.
Admiros.
No, ej,
Może podskocz. O, nie możesz skoczyć. Idź w lewo, na pewno ci nic nie będzie.
nie, co ty?
Tylko wiesz, że teraz Admiros mnie zniszczy?
Nie no, coś ty, chyba nie będzie taki niedobry.
Będzie. Bo najbardziej, bo to jest jedyny sensowny ruch ze strony Admirosa.
Pewnie popełni samobójstwo.
I przez to, że się ruszyłeś do mnie. Ja cię kręcę, ale żeś Plaga mi załatwił.
Nieprawda. Ja tam zbudowałem sobie dom. Chciałem rozdzielić moje robaki, bo były za blisko siebie.
Widzisz? Widzisz? Mówiłem, że nas zniszczy?
Jeden czy dwóch zabić. Taktyczne zagranie będzie.
<laughs> Zastanawiam się.
No. Mirosek. Co się stało?
W sumie będę litościwy.
Co jest? Swoich zabiłeś?
Nikogo nie zabiłem jeszcze.
Myślałem, że w nich już celujesz, w swoich, nie? Mówię, kurde, szalony.
Nie, a jakoś to... Yeah!
O, czy przeżyje mój robak to?
Mój przeżył.
Działko mi zepsułeś.
Ale patrz, jakie ogniste są teraz. No, takie napalone są.
No,
No.
Przez chwilę były.
spalone słońcem troszeczkę.
No. To się udało.
No, jako tako wyszło.
Dom to do dom.
No trudno.
No nie.
I tak to jest mój ostatni ruch.
Osioł znowu?
Nie!
<laughs>
Ej, halo!
Ile ty tych osłów, chłopie? 500 osłów.
Nie przesadzajmy, halo.
Wszyscy zginiemy. O.
Ej.
No skill game totalnie, nie?
Było dziwne, to było...
Nie.
Ale ładnie mapa wygląda, zobaczcie teraz.
Bardzo ładnie.
Pięknie.
<laughs>
Totalne zniszczenie.
O, na górze coś jeszcze buchło. Nieźle, co nie?
No nie
Ładnie wygląda
No,
wierzę.
mapa.
świetnie.
No.
Rzeczywiście super.
Nawet nie wiem, gdzie ja mam tu się schować, powiedzcie mi. No gdzie?
Nigdy nie bawiłem się tak dobrze.
<laughs>
<laughs>
O nie mogę. Po prostu...
O, o!
O! Masz dwie opcje wyboru.
Jak to działa w ogóle?
Albo i trzecią masz opcję. To jest takie szkło powiększające na końcu.
Jak się tym rusza w ogóle? A, myszką.
No normalnie myszką.
Myszką i tabem zmieniasz obrót. Serio chcesz dwóch upolować?
Myślę, że zrobi to i wygra.
Myślę, że nie trafi, wiesz, bo to nie zawsze jest tak, jakbyś chciał. O nie.
Boję się, że nas zniszczy Admiros się.
Dlatego nie lubię grać więcej jak dwie osoby.
Jakby to powiedzieć?
Plagus nas zniszczył!
<laughs>
Jak mogłeś to zrobić, Plagusie?
No skill, no fun, nie?
Wszystko, widzisz, ustawienia były pod Plagusa, a nie pode mnie.
No, chyba wychodzi na to, że tak.
No, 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 no. <laughs> To był rozpierdziel totalny ustawienia się powinny
No.
A niby ten odcinek miał trwać 40 minut.
nazywać. Tak?
No widzisz? No dobra.
Ja... No dobrze. Tak.
No. Co to, trzech...
No ile obrażeń w ogóle.
Zachłanny! <laughs> Zachłanny!
A jaka muzyka, co nie?
To...
To sobie Plaga sobie wybiera muzykę, jaka ma grać na koniec.
Zachłanny Admiros.
Zachłanny.
Chyba najlepszy.
No dobra, tym akcentem kończymy. Elo, elo.
Yo, yo!
Elo, elo!